Znajdujemy się w pokoju na dole. Jesteśmy dokładnie na pierwszym piętrze. Tu mamy rozmiar cztery czternaście na pięć zero pięć. Tak z każdego rogu go pokażę. W miarę uczciwym stanie, bo naprawdę w miarę uczciwym stanie. Telefon nie oddaje, okna są nowe, plastikowe, niestety z szybą pojedynczą, co jest standardem na Sycylii, nie używają szyb. Natomiast myślę, że tu niektórzy koledzy pewnie by mi pomogli wstawić szyby, które będą podwójne choćby nawet, no. Skoro jest odpinany, ten łącznik jest odpinany, to myślę, że się powinno udać. E, teraz tak, wychodzę, idę po schodach na górę, okno tak samo nowe i tak dalej. Rozmiar góry identyczny, czyli tam patrząc po całości cztery czternaście na pięć. Problem jest z wykonaniem remontu, bo remont jest wykonany tak, że na starą ścianę jest narzucony po prostu gładź gipsowa. No i, no i problem jest z pęknięciami, no ale z tym myślę, że jakoś sobie będziemy radzić. Czyli wiadomo, tutaj typowy apartamencik, żeby tu wylądowały takie mniejsze łóżka dla dzieci. Ten e, łóżko duże, sypialne. Ubikacja jest wbrew pozorom w nowych płytkach, kompletnie nieprzystającym do dzisiejszej rzeczywistości, ale to jest nowe. To są nowe rzeczy zblaknięte od słońca. Także na ten moment też chyba za wiele byśmy w nich nie wymieniali. Stanę jeszcze tak z rogu, żeby, żeby pokazać. O tak. Nie wiem, czy Sycylijczycy mają metr trzydzieści w kapeluszu, bo tutaj ja sam potrafię w te drzwi przywalić. Więc to też jest taka trochę, trochę ten, no natomiast widok jest, widok po prostu jest oszałamiający. Dzisiaj mamy, dzień jest po dwóch dniach deszczu, więc jest, zachowam się jak Sycylijczyk, powiem, że jest zimno. Jest w tym momencie szesnaście stopni. Z głównego budynku to tyle. Teraz wyjdziemy sobie na zewnątrz.
Problem z przeciekaniem budynku jest to. Tutaj ta woda cała jak wali w całości, to wali koło domu. I to normalnie widać. Pociągnąć mocno. Rafał ma mocno. Tu mamy zamknięte. Teraz mamy sytuację taką. Jesteśmy pod spodem. Wysokość tego pomieszczenia ponad trzy metry. I no, ewidentnie, Anita, chodź zobacz. Tak ci mówiłem, że po deszczach będzie widać, którędy wali woda. Widzisz to? Tu na ziemi. No, także tu trzeba zrobić całość. Stropy wbrew pozorom są nowe. No ten pokój, zmierzymy go? Tak mniej więcej. Będzie miał cztery czternaście na jakieś siedem metrów.